Witam serdecznie w kolejnym rozważaniu z cyklu Aceranek. Sięgamy dzisiaj do Ewangelii Mateusza, do fragmentu, który pochodzi z 22 rozdziału od wersetu 35 aż po 40. Przeczytajmy najpierw. A jeden z nich, znawca zakonu, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie jest największe? A on mu powiedział: będziesz miłował Pana, Boga swego, z całego serca swego i z całej duszy swojej i z całej myśli swojej. To jest największe i pierwsze przykazanie. A drugie, podobne temu, będziesz miłował bliźniego swego, jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się cały zakon i prorocy. Już kiedyś na ten temat mówiłem, zresztą lubię wracać do tego fragmentu, ale dzisiaj chciałbym, żebyśmy spojrzeli na ten fragment jednak nieco inaczej. Oto pada pytanie, które przykazanie jest najważniejsze? I jeżeli przyjrzymy się odpowiedzi Jezusa, to zaiste Jego odpowiedź nie jest taką prostą odpowiedzią o tym, czego wolno, a czego nie wolno. Bo kiedy myślimy o przykazaniu, to myślimy o pewnym katalogu tego, co dobre, tego, co niedobre, tego, co właściwe, tego, co niewłaściwe, tego, co słuszne, tego, co niesłuszne. Dziwne to przykazanie, które niczego tak naprawdę nie zakazuje, niczego też nie nakazuje tak naprawdę. Nie da się bowiem nakazać miłowania Boga. Dlatego o tym przykazaniu jest powiedziane, że ono jest największe i pierwsze. Wszystko, co później zostanie powiedziane na temat rzeczy właściwych i niewłaściwych, ma sens tylko wtedy, jeżeli to, o czym dzisiaj postaramy się powiedzieć, we właściwy sposób zrozumiemy. Będziesz miłował Pana Boga swego. Będziesz agapi swojego Boga. Będziesz do Jego dyspozycji. Zrezygnujesz z siebie na Jego rzecz. Będziesz zawsze i wszędzie gotowy na Jego wezwanie. Zawsze będziesz uznawał Jego racje za ważniejsze od swoich racji. To On zawsze będzie tym, który będzie górował nad tobą.
Taka jest miłość. Miłość agapi właśnie jest tego rodzaju. Całkowicie rezygnujesz z siebie na rzecz obiektu swojej miłości. Pozwólcie, drodzy słuchacze, iż zadam wam pytanie. Czy tak kochamy naszego Boga? Czy właśnie taką miłość mamy ku naszemu Bogu? Jaka odpowiedź padnie z naszych ust? Ale zanim padnie jakakolwiek, to weźmy głęboki oddech i zastanówmy się. Warto bowiem zastanowić się nad naszym stosunkiem do naszego Boga. Odpowiedź, której udzielimy, obnaży nas całkowicie. Nie można bowiem Boga kochać połowicznie, nie można Go kochać częściowo, nie można się z Nim częściowo zgadzać, a częściowo nie. Nie można werbalnie przyznawać Mu racji, ale w codziennym życiu kierować się własnymi pomysłami. To wzajemnie siebie wyklucza. Kiedy więc mówimy o miłowaniu Boga, to mówimy o tym, o czym już wcześniej wspomnieliśmy. Miłość agapi. Dość ciekawe jest to, że to największe przykazanie jednak zawiera pewne szczegóły. Mowa jest tutaj o czym? Serce, dusza, myśli. Jeszcze znajdziemy w innych Ewangeliach uczynki, siły. Takie, można powiedzieć, cztery sfery ludzkiego życia. To jest podkreślenie, że prawdziwa miłość do Boga, ta miłość agapi, dotyczy wszystkich sfer życia człowieka. Nie ma takiej sfery, która zostałaby wyłączona spod tego przykazania, które tak naprawdę jest oczekiwaniem Boga na miłość człowieka. Ktoś rezolutnie może zapyta, no ale czy Bóg też mnie tak kocha? Skoro oczekuje ode mnie takiej miłości, to czy ma podstawy, aby żądać ode mnie tej miłości? Odpowiedź może być krótka i może być nieco wyjaśniająca. Krótka: ma prawo, ponieważ jest Bogiem i na tym kończy się wszelka dyskusja. Ale tak naprawdę Bóg nam odpowiada. Albowiem tak umiłowałem świat, że Syna swego dałem, jedynego, Aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I w innym miejscu możemy przeczytać o tym, że nie ma nic tak cennego, jak oddać swojego Syna w ofierze za wrogów tak naprawdę, jakimi byliśmy, a może jeszcze niektórzy są. Tak, Bóg nas ukochał miłością agapi. Dokładnie taką miłością. Wszystko, co miał najcenniejszego, oddał za nas. Wszystko objawił nam. Kiedy Bóg mówi, że przez Jezusa przedstawia nam prawdę, to w greckim Nowym Testamencie użyto słowa alitia, czyli Bóg niczego przed nami nie zakrył, niczego nie ukrył, nie okłamał nas czymkolwiek. To jest prawdziwa miłość, miłość agapi. Pomyślmy tak od praktycznej strony o tej miłości. Serce, umysł, dusza, siły. Jeśli to wszystko jest do Bożej dyspozycji, cóż pozostaje nam dla grzechu, czy też dla cielesnego życia chociażby? Już nie wspomnę o tym, cóż nam pozostaje dla diabła, dla tego świata. Odpowiedź brzmi nic, nic. Bo jeżeli oddajesz całe serce, to nic nie pozostaje. Jeżeli oddajesz całą duszę, to nic nie pozostaje. Jeżeli wszystkie siły przeznaczasz, służąc Bogu, to nic nie pozostaje dla innych rzeczywistości. Im bardziej się przyglądamy temu przykazaniu, tym bardziej łamią się nasze nogi i tym niżej jesteśmy na kolanach. Bo okazuje się, że to właśnie my, chrześcijanie, potrafimy się skutecznie ze sobą kłócić, potrafimy się wzajemnie okłamywać, potrafimy się obmawiać, potrafimy na swój temat plotkować, potrafimy sobie skakać do oczu, a tak. I to się dzieje. Potrafimy się wzajemnie przeklinać, upijać, cudzołożyć, bić nasze dzieci, a nawet żony, bo i takie przypadki znam. Ba, nawet mężów. I takie znam przypadki. I oczywiście jest pytanie, które musi być postawione. To na czym polega nasza miłość do Boga? Czy ona w ogóle istnieje? A bardzo proszę, żeby ci specjaliści od teologii biblijnej nie zaczęli teraz mówić, a to taki perfekcjonista z tego Cyrikasa. On tak albo wszystko, albo nic. Bardzo was przepraszam, drodzy bracia, jeśli jesteście moimi braćmi i siostry w Chrystusie, jeśli moimi siostrami jesteście. Ale to nie są moje słowa. I zaiste interpretacja, którą przedstawiłem, wcale ode mnie nie pochodzi.
A to nie ja wymyśliłem, że jeżeli miłujesz swojego Boga wszystkim, co masz, to co ci ma zostać jeszcze? Wszystko to jest wszystko. Nie ma żadnej zakładki, tak jak w jakimś programie internetowym, komputerowym, przepraszam. Nie ma jakiejś zakładki, gdzie możesz sobie schować pewne rzeczy i używać ich wtedy, kiedy zechcesz. Ludzka dusza nie ma takich zakładek, ludzkie serce nie ma takich zakładek, ludzki umysł też nie ma takich zakładek, a i nasze siły nie mają takich rezerw, które mogą być użyte w nadzwyczajny sposób przeciwko komukolwiek. Miłość to miłość. Uzupełnieniem tego przykazania, jak Jezus powiedział, jest drugie, podobne temu. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. To przykazanie z jednej strony mówi o niezwykłej miłości człowieka do drugiego człowieka, dlatego że mówi o tym, że człowiek, który całkowicie powierzył siebie Bogu, traktuje ludzi miłością, która wypływa wprost z miłości Boga, jaka w nim zamieszkała. Ale to przykazanie też zawiera naprawdę niesamowitą informację, której warto się przyjrzeć. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Drogi bracie, droga siostro, jak siebie traktujesz? Co o sobie myślisz? Jakie masz w stosunku do siebie oczekiwania? Jeśli traktujesz siebie jak dziecko Boże, jak dziedzica Królestwa Bożego, jak pełne zwycięskiej chwały dziecko Boże, to tak będziesz traktowała innych wierzących. Ale jeżeli jesteś nieustannym narzekaczem, jeżeli źle o sobie myślisz, jeżeli uważasz siebie za kogoś, kto jest jednym wielkim nieudacznikiem, to tak samo będziesz traktował, traktowała innych ludzi. I to nie jest sprawa czy to złośliwości, czy nadzwyczajnego braku miłości do ludzi, tylko po prostu nie stać cię na więcej. Nie wykrzeszysz z siebie niczego, czego nie masz w sobie. No i wracamy do punktu wyjścia. W jaki sposób kochamy swojego Boga? Kim jest dla nas nasz Bóg? Znacie nieszczęśliwych chrześcijan? O, ja znam. Wiecznie niezadowolonych, wiecznie pełnych pretensji, wiecznie narzekających na wszystko i wszystkich.
Nieustannie przekonanych o tym, że ktoś ich zmusza do jakichś działań, czynności, które nie odpowiadają im. To ludzie, którzy często mówią, my przecież my jesteśmy wolni, możemy robić co chcemy, nikt nas nie będzie zmuszał do czegokolwiek. Czego od nas chcecie? No to posłuchaj, człowieku, niczego. Niczego. Prawda jest taka, że jeśli nie potrafiłeś pokochać Chrystusa, to nie potrafisz pokochać innych ludzi. To, że uczuciem darzysz jakąś osobę, tą jedną, jedyną, niech cię nie zwiedzie, to nie jest miłość, to jest zakochanie. I ono szybko przemija i kończy się wieloma tragediami. Jeżeli nie potrafisz pokochać Boga, który tak naprawdę niczego od ciebie nie żąda, a daje ci wszystko, to nigdy nie pokochasz siebie, nigdy nie pokochasz innych ludzi. Czego od ciebie chcemy? Niczego. Niczego od ciebie nie chcemy. Jedyne, czego oczekujemy, to może to górnolotne, ale pewnej uczciwości, która na przykład pozwoliłaby tobie spokojnie odejść z kościoła i nie tracić czasu na nabożeństwa. Ponieważ jeżeli tracisz czas na nabożeństwa, to po prostu uprawiasz religię. A po co nam ludzie religijni w kościołach? Do czego nam są potrzebni? Nie ma nic gorszego, jak ludzie religijni, wiecznie niezadowoleni. No bo religia nikogo nie zadowoli. Przykre, ale prawdziwe. Więc wróćmy znowu do pytania. Czy kochasz Jezusa Chrystusa? A jeśli tak, to jak Go kochasz? Powiem wam wprost, bracia i siostry, bo tylko wy to możecie przyjąć, ale nie do końca się zgodzić ze mną. Jeśli byśmy kochali naszego Chrystusa, tak jak mówi o tym Słowo Boże, to konfliktów pomiędzy braćmi i siostrami w Kościele nigdy by nie było. Nigdy. Dlatego, że nie ma pola manewru dla jakiegokolwiek konfliktu. I nie mówię tego jako człowiek, który wierzy w jakąś doskonałą formę życia. Mówię to jako człowiek, który czyta Biblię i rozumie, że Bóg oczekuje naszego posłuszeństwa. Co za problem być Bogu posłuszny? Jeśli nie chcesz być Bogu posłuszny, nie chcesz słuchać Jego słów, to co robisz w Kościele? No cóż, może tak być, że ktoś jest wysłannikiem diabła i przychodzi tylko po to do Kościoła, żeby go niszczyć, rozkładać go. No ale od tego są starsi Kościoła, żeby potrafili to rozeznać i potrafili takiego delikwenta pogonić z Kościoła. Czy kochasz Chrystusa? Jeśli nie potrafisz przebaczyć bratu czy siostrze, nie potrafisz się z nimi pogodzić, nie potrafisz wyciągnąć ręki do zgody, bo tak naprawdę o to chodzi, nie masz pojęcia, czym jest miłość. To, że wyciągniesz rękę do zgody, nie oznacza, że wszyscy tę rękę przyjmą. Wyciągnięcie ręki do zgody nie oznacza też, że musisz z pewnymi ludźmi nadal pracować. Bo jeśli się naprawdę nawrócą, jeśli naprawdę pokochają Pana, to bez słów się zrozumiecie. Ale jeśli tego nie zrobią, to po prostu wyciągnięta ręka niech będzie ręką pokoju. Ale to nie musi być ręka do współpracy. Stać się na to? Będziesz miłował Pana Boga swego. Pamiętaj, że jak mówi słowo, na tych dwóch przykazaniach opiera się cały zakon i prorocy. Kończąc powiem tak, jeżeli nie zrozumiesz swojej miłości do Boga, nie zrozumiesz, czym ona jest, jaka ona jest, to w ogóle nie zrozumiesz Biblii. Naprawdę w ogóle Biblii nie zrozumiesz. Ludzie, którzy nie kochają Boga, czytają Biblię i jej nie rozumieją. Pomimo to, że mogą używać hebrajskiego, greki, pomimo tego, że potrafią świetnie odczytywać wiele fragmentów, kazania nawet potrafią mówić. I to całkiem przyzwoite. To jednak, jeśli nie mają prawdziwej miłości do Boga, nie zrozumieją Słowa Bożego. Nie zrozumieją tego przesłania. To miłość ku Bogu otwiera przed człowiekiem Słowo Boże. Amen.